Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę sprawia, że kobieta się zakochuje? Spoiler, to nie twój samochód, konto bankowe ani wygląd. To, co ci dzisiaj ujawnę, to coś, czego 99% mężczyzn po prostu nie robi i to właśnie dlatego nie wyróżniają się oni w żaden sposób. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak stworzyć połączenie, które sprawi, że każda kobieta będzie myśleć o tobie, zostań ze mną, ponieważ kolejne wskazówki mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki nawiązujesz relacje. Pozwól, że ci coś powiem. Większość mężczyzn uważa, że zdobycie kobiety polega na zaimponowaniu jej zewnętrznymi rzeczami jak nowym samochodem, markowymi ubraniami czy postawą jestem gościem. Jednak prawda jest taka, że to może przyciągnąć uwagę na chwilę, ale nie tworzy prawdziwego połączenia. A wiesz, co się dzieje? Ci mężczyźni zostają zapomniani. Problem polega na tym, że prawie nikt nie zwraca uwagi na to, co naprawdę się liczy. Detale, które sprawiają, że kobieta czuje się wyjątkowa. Proste rzeczy, jak zapamiętanie czegoś, o czym wspomniała mimochodem, czy dostrzeżenie czegoś unikalnego w niej, mogą mieć ogromny wpływ. Ale 99% mężczyzn tego nie robi. Skupiają się na tym, co oczywiste, ignorują to, co naprawdę się liczy. I to tutaj masz szansę na przewagę. Więc jak możesz to zmienić i wyróżnić się spośród tych 99%? To proste. Wszystko zaczyna się od prawdziwej uwagi. Pokażę Ci 3 strategie, które zmienią sposób, w jaki kobiety Cię postrzegają. Po pierwsze, naucz się naprawdę słuchać tego, co mówią. Po drugie, zaskocz ją drobnymi gestami, które pokażą, że ci zależy. A po trzecie, zbuduj głęboką więź emocjonalną. Wyjaśnię każdą z nich na przykładach, które możesz zacząć stosować już dziś. Słuchaj naprawdę. Przejdźmy do rzeczy. Kobiety doceniają, kiedy naprawdę słuchasz tego, co mówią. Ale nie chodzi o to, by słuchać bezmyślnie, podczas gdy jesteś zajęty telefonem lub myślisz o czymś innym. Chodzi o to, by słuchać z intencją. Na przykład, mówi, że chce obejrzeć konkretny film lub że uwielbia pewien rodzaj kawy. Większość mężczyzn przepuszcza to obok uszu, ale wiesz, co zrobisz. Zapamiętasz to. Zanotujesz w telefonie, jeśli trzeba. Bo kiedy pokazujesz, że pamiętasz te małe rzeczy, to dowód na to, że naprawdę słuchasz. A to jest rzadkość dzisiaj. Chcesz przykład? Wyobraź sobie, że kilka dni później mówisz: ach, obejrzałem ten film, o którym mówiłaś i pomyślałem o tobie. Kropka. To ma moc. Ona zauważy, że to nie jest tylko kolejna rozmowa. To coś specjalnego. Kolejna sprawa. Kiedy opowie ci o swoich planach lub trudnościach, z jakimi się zmaga, okaż zainteresowanie. Zapytaj o to później. Na przykład, jak poszło na tej konferencji, o której mówiłaś?
Te gesty, nawet jeśli wydają się proste, pokazują, że naprawdę zależy ci na tym, co czuje i przeżywa. I to, mój przyjacielu, sprawi, że wyjdziesz z 99% mężczyzn i trafisz do 1%, które kobiety uwielbiają. Teraz, gdy rozumiesz, jak ważne jest słuchanie, przejdźmy do kolejnego kroku. Zaska drobnymi gestami. A kiedy mówię drobne, to dokładnie to mam na myśli. Nie musi to być nic wielkiego czy drogiego, ponieważ to, co się liczy, to znaczenie gestu, a nie jego rozmiar. Na przykład, mówi, że uwielbia określoną piosenkę lub zespół. Co możesz zrobić? STW zamknięte RZ, playlistę z jej ulubionymi piosenkami i wyślij z prostą wiadomością. Pomyślałem o tobie, kiedy słuchałem tych utworów. Chłopie, to zrobi o wiele większe wrażenie niż kupienie zwykłego prezentu. Dlaczego? Bo to coś unikalnego, co łączy się bezpośrednio z jej gustem. Inny przykład. Wyobraź sobie, że uwielbia kawę i wspomniała, jaki rodzaj preferuje. Pewnego dnia, bez zapowiedzi, przychodzisz z jej ulubioną kawą. Może to być w pracy, na spotkaniu, a nawet po prostu wysyłasz wiadomość. Widziałem ten rodzaj kawy i pomyślałem o tobie. Kropka. To jest taki gest, którego nikt się nie spodziewa, a przez to ma tak pozytywny wpływ. Te drobne niespodzianki pokazują, że jesteś czujny i, co ważniejsze, że ci zależy. I nie chodzi tylko o sam gest, ale o to, co on reprezentuje. Zrozumie, że myślisz o niej spontanicznie, bez ukrytych intencji, i to wywoła ogromny wpływ emocjonalny. Uwierz mi, te gesty to różnica między byciem zapamiętanym na jeden dzień, a na długi czas. Przechodzimy do najważniejszego kroku – budowania więzi emocjonalnej. To jest prawdziwy sekret, by stać się niezapomnianym dla kobiety. Podczas gdy większość mężczyzn koncentruje się na zaimponowaniu rzeczami materialnymi lub chwaleniu tylko wyglądu, ci, którzy potrafią stworzyć głęboką więź emocjonalną, to ci, którzy naprawdę pozostają w pamięci kobiety. Jak to zrobić? Pierwszy krok to zejście z powierzchowności. Oczywiście, komplementowanie jej wyglądu może być miłe, ale to, co naprawdę dotknie jej serca, to zauważenie czegoś wyjątkowego w tym, kim jest. Może to być sposób, w jaki rozwiązuje problemy, pasja, jaką okazuje, kiedy mówi o czymś, co kocha, lub blask w jej oczach, gdy opowiada historię. Komplement jak podziwiam sposób, w jaki nigdy się nie poddajesz, nawet gdy jest ciężko, ma znacznie większy wpływ niż jesteś piękna.
Dlaczego? Bo pokazuje, że dostrzegasz coś więcej niż tylko powierzchnię. Inny kluczowy punkt to umiejętność prawdziwego słuchania. Nie przerywaj, nie próbuj wszystkiego rozwiązywać i przede wszystkim nie umniejszaj tego, co ona czuje. Czasami po prostu chce podzielić się tym, przez co przechodzi, i poczuć się zrozumiana. Żądawaj pytania, które pokażą prawdziwe zainteresowanie, takie jak: jak to na ciebie wpłynęło, lub co według ciebie można zmienić w tej sytuacji. Tego typu rozmowa tworzy bezpieczną przestrzeń, w której ona czuje, że może być sobą z tobą. A jest jeszcze jedno. Pokazywanie swojej wrażliwości również pomaga w budowaniu tej więzi. To nie oznacza, że musisz wylać wszystkie swoje problemy, ale podzielić się czymś o sobie, co pokaże autentyczność. Może to być doświadczenie, które cię ukształtowało, lub coś, nad czym pracujesz, by się poprawić. Kiedy otwierasz się w ten sposób, ona czuje się bliżej ciebie i widzi, że nie boisz się być prawdziwy. Na koniec pamiętaj, że więź emocjonalna nie powstaje z dnia na dzień. Buduje się ją stopniowo, z uwagą, cierpliwością i konsekwencją. Kiedy poczuje, że naprawdę ją rozumiesz i doceniasz to, kim jest, nie będziesz już tylko interesującym facetem, będziesz tym, którego nie zapomni. Teraz, kiedy masz tę strategię w ręku, czas na chwilę refleksji. Pamiętaj, stworzenie prawdziwej więzi z kobietą nie polega na byciu doskonałym, ale na byciu autentycznym i szczerym. Każdy z nas ma zdolność wyróżniania się w wyjątkowy sposób i to właśnie kobiety najbardziej cenią. Wszystko, czego się tutaj nauczyłeś, to proste, ale potężne działania. To nie chodzi o zaimponowanie, lecz o sprawienie, by poczuła się zauważona, wysłuchana i, co najważniejsze, kochana za to, kim naprawdę jest. Im więcej zainwestujesz w te drobne gesty, tym silniejsza będzie więź między wami. A gdy zaczniesz się na tym skupiać, inne rzeczy jak atrakcyjność i chemia będą rozwijać się naturalnie, bez wysiłku. Więc jeśli jesteś gotów, by zmienić swoje relacje i pójść dalej niż tylko powierzchowność, to jest czas. Pamiętaj, 99% mężczyzn tego nie robi. Ale ty możesz być inny. Możesz być tym, który naprawdę zrobi różnicę w jej życiu. Teraz chcę wiedzieć, jesteś gotowy, by wprowadzić to w życie? Jeśli tak, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych wskazówek takich jak te. Zostaw w komentarzach, co najbardziej podobało Ci się w tym wideo i czy masz już jakieś doświadczenia z tego typu gestami. Uwielbiam wiedzieć, co myślisz i jak wdrażasz te porady w codziennym życiu. A jeśli znasz kogoś, kto również może skorzystać z tych informacji, podziel się tym wideo.
Zmieniajmy razem sposób, w jaki mężczyźni odnoszą się do kobiet. Mam nadzieję, że to wideo sprawiło, że zastanowisz się, jak małe działania mogą stworzyć wielkie połączenia. Pamiętaj, nie chodzi o próbę bycia kimś, kim nie jesteś, ale o bycie autentycznym i obecnym. Każdy gest uwagi, każde słowo wsparcia i każda chwila wrażliwości znaczą więcej, niż sobie wyobrażasz. Bądź mężczyzną, który nie tylko robi wrażenie, ale który naprawdę nawiązuje więź. Jeśli to zrobisz, kobiety nie tylko to zauważą, ale zapamiętają cię. Więc następnym razem, gdy spotkasz kogoś, kim się interesujesz, pamiętaj, by być obecnym i pokazać, że zależy ci na detalach. To, mój przyjacielu, zrobi całą różnicę.